Cześć dzieci! Mam na imię Maja. Dzisiaj zabiorę was na magiczny spacer po lesie. Spotkam leśnych przyjaciół i razem będziemy śpiewać i tańczyć. Zostańcie ze mną do końca. Czeka na was niespodzianka.
Idę ścieżką w gęsty las, słońce świeci, ciepły czas. Śpiewam, tańczę, tup, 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 kto zatańczy razem już? Ja zatańczę hop, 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 skaczę lekko, to jest skok. Macha ogon, robi piruet, to najlepsza zabawa w lesie. Ja zatańczę hu, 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 w nocnym lesie robi szum. Skrzydła w górę, skrzydła w dół, nocny bal już wita znów. Ja zatańczę bum, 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 w nocny krok i wielki ruch. Łapy w górę, łapy w bok, razem z Mają zrobię skok. Wszyscy tańczą raz i dwa, śpiew to radość, wielka gra. Ty też śpiewaj, klaszcz i skacz, razem z nami baw się tak.
Brawo! Tańczyliście razem ze mną. Jesteście wspaniali. Hop, hop, skaczemy dalej. Hu, hu. Do zobaczenia w kolejnej bajce. Bum, bum. Zapraszamy znów. Jeśli podobała Wam się ta bajka, subskrybujcie nasz kanał i oglądajcie kolejne przygody. Kliknijcie dzwoneczek i bawcie się z nami. Pa, pa!